Cześć, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Patrycja. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego luty, niedziela, a to fragment na dziś. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wiele ludzi mówi, że nie ma czasu na Boga przez to, że się uczy i pracuje. I to jest prawda, przez to, że cały tydzień musimy, po prostu mamy tyle obowiązków, czasami zapominamy o tym, co jest dla nas najważniejsze. Yy, ale dzisiaj jest niedziela, dzień odpoczynku, który możemy poświęcić specjalnie dla naszej rodziny i Boga. Dlatego challenge'em ym, na ten dzień będzie to, żeby pójść do kościoła i pomodlić się za cały tydzień. Ym, dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, cześć!